Siemanko, dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dziś będzie siedemnaste wejście na Śnieżkę w tym roku. Projekt Śnieżka dwa tysiące dwadzieścia cztery, droga po rekord, a zabiorę Was tam czarnym szlakiem przez Biały Jar, Kopę, Dom Śląski oraz zakosami na szczyt Śnieżki. Jeśli chodzi o parking, to przy ulicy Olimpijskiej znajdziecie bardzo duży parking miejski, a następnie, aby dostać się na czarny szlak, musicie wejść w ulicę Turystyczną. To jest taka kostka brukowa, która prowadzi do góry na wyciąg na Kopę. Zobaczcie sami, tutaj mamy ulicę Olimpijską i parking. Tutaj mamy ulicę Turystyczną, więc do góry kostką i znajdziecie po prawej stronie wyciągu wejście na czarny szlak. No i właśnie dochodzimy do miejsca, w którym zaczyna się czarny szlak. Za moimi plecami kopa. Dziś wyciąg jest zamknięty z uwagi na silny wiatr. Natomiast ja ruszam czarnym szlakiem. Już Wam pokazuję miejsce rozpoczęcia tego czarnego szlaku. Tutaj mamy budkę, w której kupujemy bilet. Z uwagi, że ja tutaj mieszkam, to mam wstęp do parku za darmo. Jeśli byśmy poszli tym szlakiem w dół, trafimy na żółty, a później do Strzechy Akademickiej. Natomiast ja wybieram szlak czarny. To jest ten szlak i zapraszam Was na mega wycieczkę. Jak to niektórzy mawiają, szlak czarny jest szlakiem trudnym. Nieprawda. Dla mnie jest to najlepszy szlak, jeśli chodzi o wejście na Śnieżkę. A już Ci powiem dlaczego. Tutaj od tej budki, jak wystartujesz, to tak naprawdę tylko przez dwa przecinek sześć kilometra masz pod górę. Robisz dość spore przewyższenie, ale później już jest luz i możesz delektować się pięknem tych gór. Warunki w Karkonoszach nie są najlepsze. Jest bardzo duży wiatr, a dodatkowo duże zachmurzenie. Warunki na górze minus cztery na Śnieżce, odczuwalna minus jedenaście, wiatr około sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Najważniejszy jest ubiór. Jeśli jesteś dobrze przygotowany czy przygotowana, to na pewno wycieczka będzie należeć do udanych. Zostań ze mną, a zobaczysz, jakie warunki czekają Cię dziś na szlaku.
No, minąłem już Biały Jar, mimo że warunki na szlaku są bardzo trudne, to powiem Wam szczerze, że dzisiaj naprawdę dużo ludzi wybrało się w Karkonosze. Wyciąg zamknięty i naprawdę jest od groma ludzi. No, dość ciekawe. Zobaczymy, jak to będzie na Śnieżce. Kto wejdzie, a kto odpuści. No, przez pierwsze dwa kilometry yy, nie było kompletnie śniegu. Szlak naprawdę czysty, bez żadnego lodu, bez śniegu. A tutaj od Białego Jaru zaczyna się jedna wielka zmarzlina. No, ciekawy jestem, jak będzie wiało na szczycie, bo w Białym Jarze no, był Armagedon. No, tutaj jest naprawdę przyjemnie od Białego Jaru w stronę Kopy. Trasa jest mega przyjemna. Ostatnio spadło z pięć centymetrów świeżego śniegu, więc idzie się naprawdę dobrze. Lód klei się do śniegu, więc na razie raczki nie są potrzebne. Zobaczymy później na zakosach, ale zobaczcie, jakie są piękne waruneczki. Jest naprawdę dobrze, mimo że jest duży wiatr i nawet mroźno. Właśnie mijam Dom Śląski i cisnę na Śnieżkę. Mega wiaterek, jest dobrze.
No, trafiłem właśnie w miejsce zaraz pod pierwszym balkonem, gdzie nie wieje wiatr, więc mogę chwilę coś Wam opowiedzieć. Od Kopy do Domu Śląskiego no, dość mocny, dość mocny wiatr. Jeszcze są miejsca, gdzie fajnie grań zasłania i, i nie ma żadnego wiatru, natomiast na balkonach wieje intensywnie. Jestem ciekawy, jak na górze. Jeszcze dziesięć minut i będę na, na szczycie. Jak widzicie, jest zamarzam w tym znaczeniu, że na moim szrot, ale, ale jest dobrze. Idę po siedemnastym wejście na Śnieżkę. Naszego balkonu troszkę wieje.
I udało się. siedemnaste wejście na Śnieżkę w tym roku. Projekt Śnieżka dwa tysiące dwadzieścia cztery, droga po rekord. Warunki no, były zmienne. Miejscami silny wiatr. Jest dość mroźno, ale na Śnieżce jest zawsze pięknie. Jeśli podobał się mój filmik na YouTubie, proszę Cię, zas-, zasubskrybuj i zostaw lajka i komentarz. Super, dzięki wielkie, trzymajcie się, hej. Dziwo na Śnieżce zawsze dużo ludzi. Dzisiaj sobota, mimo tego, że wyciąg jest nieczynny, jest tu naprawdę sporo ludzi. Jak widzicie, wszystko fajnie zamarznięte. siedemnaście razy Śnieżka w tym roku. Obserwujcie mnie po więcej. Jeszcze prawie sto wejść, więc będzie co pokazać. No, lubię bardzo takie warunki, dlatego że w tych warunkach jest zawsze inaczej. Człowiek może dużo się nauczyć, a przede wszystkim sprawdza swoją koncentrację. I tak to jest. Czasami wydaje nam się, że na Śnieżce bardzo mocno wieje, ale Śnieżka dzisiaj okazała się łagodna. Praktycznie delikatny wiaterek. Gorzej już było na dojściu od Kopy do Domu Śląskiego, czy też w Białym Jarze, ale tutaj naprawdę jest mega.